Cześć siemanko, jestem Lisek i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Przed odcinkiem oczywiście zostawcie łapę w górę i suba z dzwonem, aby nie ominął was kolejny odcinek z na tym kanale. A ja witam was w kolejnym odcinku z Euro Trucka. Dzisiaj jedziemy sobie do Sheffield z... Nie, jedziemy dzisiaj do... Z Sheffield jedziemy do Birmingham. Jedziemy z miasta, w którym ostatnio oczywiście zakończyliśmy naszą podróż, a dzisiaj wieziemy właśnie, tak możecie sami zobaczyć, łyżkę koparki. Tak możecie sobie tutaj zobaczyć, co jest na naczepie. Waży ona dwadzieścia pięć ton. I co? Zaczynamy naszą trasę dzisiejszą. Jest to tylko i wyłącznie sto pięćdziesiąt dwa kilometry, więc trasa nie jest zbyt długa. Sobie właśnie zaczynamy ją. Właśnie zaczynamy tą trasę. Co do mo-, co do właśnie odcinków, dlaczego się nie pojawiały odcinki właśnie z Euro Trucka, bo to w sumie tyczy się wyłącznie Euro Trucka, bo dawno właśnie odcinków z tego nie było, ale dzisiaj już jest i powrócił. Z tego względu, że w sumie i trochę za bardzo czasu nie miałem, a po drugie, że jak już nawet miałem, to mi się nie chciało ich robić, więc właśnie taki jest powód braku filmów właśnie z Euro Trucka. Też właśnie filmów w ogóle jakikolwiek nie było przez ostatnie dwa tygodnie. Jak możecie, mogliście zauważyć na moim kanale, że jest właśnie brak takich filmów. Właśnie przez te dwa powody głównie. No ale już dzisiaj się na szczęście pojawi takie filmiki. Mam nadzieję, że wam się jak zawsze spodoba. I że właśnie z uśmiechem obejrzycie ten filmik. Właśnie, że wam będzie jak zawsze się podobać. Możecie również napisać, jak wam walentynki minęły, bo walentynki były w piątek, ja to nagrywam w poniedziałek. Możecie napisać, jak sobie spędziliście te walentynki, ten weekend cały. Więc możecie się podzielić tam w komentarzu na dole. No a my takim właśnie strzałem sobie lecimy teraz z naszym towarem dzisiejszym. Ogólnie za ten towar dzisiaj dostaniemy niecałe sześć tysięcy euro, więc całkiem dobry jest to zastrzyk pieniędzy, gotówki. Na aktualnym balansie mamy tylko dwadzieścia trzy tysiące euro, więc po tej trasie będziemy mieli pewnie około dwudziestu dziewięciu. Więc trochę naszej gotówki przypłynie. No, a my właśnie idziemy, by zarobić kolejne pieniążki.
Ogólnie na S S Software ostatnio ogłosiło, jak jeszcze tego nie widzieliście, ogłosiło, że będą re-, reworkować, czyli po prostu przerabiać Skandynawię. Czyli tak, tak to było w przypadku Szwajcarii ostatnio, czy Niemczech. Po prostu będą oni pewnie rozbudowywali te miasta czy drogi właśnie te skandynawskich miast. W Szwecji, Finlandii pewnie, w Norwegii. Będą właśnie je remontować, że tak to powiem nazwę. Więc całkiem fajna sprawa, bo właśnie nawet wam mogę to pokazać. Tak sobie możecie zobaczyć gdzieś tutaj, czy właśnie taka trochę biednawa to jest. Czy Norwegia, czy Szwecja, czy nawet też Finlandia, bo to tylko tutaj dosłownie kawalątek ich jest, tylko same południe. Więc właśnie będą je reworkować. Więc całkiem fajna opcja, możecie, całkiem dla mnie myślę, że fajna opcja, jak będą to przerabiać. Bo właśnie, no jest to, akurat ten teren jest bardzo mało rozbudowany, jeśli chodzi właśnie o drogi i miasta. Jestem naprawdę ciekaw, jakby, jak będzie to wyglądało już po całych tych zmianach i właśnie jak już oni to wprowadzą. Jestem, jestem w sumie też ciekaw, czy fajnie się będzie jeździć. Na pewno o wiele lepiej, jeżeli to z-, zreworkują. Będzie o wiele lepiej jeździć niż teraz. To na pewno. No, ale to czas pokaże, co oni tutaj dla nas przygotowali. Więc no, zobaczymy, zobaczymy. Też właśnie jeszcze tak mówiąc o walentynkach, to właśnie też w Eurotrucku teraz jest event walentynkowy, za które można tam zebrać malowania walentynkowe, więc polecam też to robić. Pewnie tego nie zrobię, bo się nie będzie tego chciał robić, ale jak ktoś z was by był chętny właśnie na takie malowanie do ciężarówki, żeby ładnie wyglądało, to możecie sobie takie z-, zrobić. Co tylko tak w razie przypomnę, jakby ktoś nie wiedział. No. My sobie dalej ciśniemy z tym ładunkiem. Mamy naszych oczywiście pilotów z przodu i z tyłu, którzy nas pilotują.
Więc całkiem spoko. Musimy ogólnie bardzo uważać na tą, nasz, nasz towar. Bo nie, i na to, jak jedziemy, ponieważ strasznie ślizgamy się, jak, jak skręcam przy trochę większych właśnie prędkościach. Więc na to też trzeba zwracać uwagę. I widzę, że nasza ciężarówka tak średnio chce się zbierać pod górkę. No ale ja też się nie dziwię. To tylko czterysta dziesięć. czterysta dziesięć. Więc nie ma co za bardzo się dziwić. Oczywiście tą ciężarówkę kupiłem niedawno. Ale spokojnie. Oczywiście ją będziemy ulepszać z biegiem czasu. I będziemy robić coraz lepsze dostawy, transporty i w ogóle. Jak na razie nie, naprawdę nieźle się zapowiada. Obiecująco się zapowiada nasza długa przygoda właśnie z transportem tutaj w Eurotrucku. No, więc tak to mniej więcej wygląda. Musimy się naprawdę pilnować, jeżeli chodzi o właśnie o te, może teraz mnie zarzuciło na przykład. Więc musimy się naprawdę z tym tak strasznie pilnować. Bo już takimi transportami, czy tutaj nawet na kanale, jakbyście sobie właśnie zobaczyli poprzednie odcinki, nie wiem na których odcinkach, już nie pamiętam mniej więcej jak, na których było, ale też nie, na niektórych właśnie filmikach wiozłem podobne transporty, na przykład tutaj o teraz mnie zawiało, też wiozłem takie podobne transporty i też one właśnie były na nie trzeba uważać, ponieważ potrafiły nieźle, można tak powiedzieć, zawiać nami i nas wydupcyć. Więc takie transporty trzeba jechać z szczególną ostrożno-, ostrożnością. No. Tylko że te... Kurde, nie umiem się nawet wysłowić. Poczekajcie. Daleko od tego transportu... Kurde, no ma, mać, nie umiem się wysłowić.
Daleko już nie mamy do naszego celu. Oczywiście sześćdziesiąt pięć kilometrów tylko zostało, więc dzisiaj taka dosyć krótka trasa. Ale dosyć wymagająca, powiem wam. Bardzo wymagająca. Szczególnie, że nie jedziemy typowo po autostradzie, tylko po takich landach. Właśnie w takie zakręty trzeba chodzić czterdzieści kilometrów na godzinę. Wchodzi w takie właśnie zakręty, żeby nas przypadkiem nie zmiotło. Więc wiecie. Ale za chwilę i tak będziemy, wjedziemy sobie na autostradę, więc będziemy sobie cisnąć autostradką przed samym Birmingham. A jedziemy dzisiaj do firmy nawet nie wiem jakiej. Jaka to jest firma? Sobie aż zobaczymy na mapie. To jest firma Sunbuilders, czyli budownicza firma. Tak, w sumie taka, to jest firma budowni-, budownicza Sunbuilders. Sama nawet nazwa wskazuje. Więc potrzebują tego, tej łyżki do koparki. No, w sumie do tego ona jest i to nawet sama nazwa i wygląd wskazuje. Ciekawe, co oni będą tam robić w takim bądź razie. A tego pewnie się nigdy nie dowiemy, co oni tam kombinują. Ale naszym zadaniem jest tylko dowiezienie tego transportu cało i bezpiecznie, bez żadnych uszkodzeń. Więc my tylko dowozimy. No i mamy naszą ukochaną autostradę. Teraz będziemy skręcać w lewo. Dobra, musimy skręcić. Dobra, bardzo ładnie. Jedziemy, jedziemy. Uuu, ale nam strasznie tutaj opadła prędkość. Nie mamy stricte ciężarówki do takich właśnie transportów, ale cóż.
Co się stało z tamtym? Dobra, jedzie. Na szczęście jedzie. Więc nie ma problemu. Przynajmniej nie tak ostatnio, że się zblokował i nie mogliśmy totalnie nic zrobić. To chyba też był mój błąd. Szczerze i... Dobra, możemy zmienić pas. Właśnie wtedy to był mój błąd, że źle zmieniłem pas, ale tym razem się udało. Za nami też jedzie pilot, przed nami jedzie pilot, pilot, więc jest lodzio miodzio. No, a my jedziemy sobie. Nam zostało... Mamy jakiś manewr, manewr, ale to tutaj pewnie... Dobra, tamten też widzę w lusterku skręci, więc jest lodzio. Miodzio. No. A my się już naprawdę wielkimi krokami zbliżamy do naszego celu. Tutaj musimy zahamować, żeby nas nie wybombiło jakkolwiek. Takie... Dobra, sobie zmniejszymy prędkość i to strasznie musimy zmniejszyć aż do, do dwudziestu nawet. Boję się właśnie takimi transportami jeździć. Właśnie po takich zakrętach. Dobra. On sobie tam strzeże. Dobra. Daliśmy radę, jednym słowem. Sobie zjeżdżamy na lewy pas. Eskorta za nami też skręciła. Więc jest całkiem dobrze. I my wjeżdżamy już do miasta. Do miasta zwanego Birmingham. Manewr? O, w sumie i tak. Tak jest, odkryto miasto Birmingham. A, muszę teraz odjechać od krawędzi.
Tutaj w ogóle w Anglii mają bardzo powalone te mm, znaczniki dozwo- prędkości dozwolonej. Bo na przykład w mieście mamy czterdzieści osiem kilometrów na godzinę, a w normalnym, na przykład we Francji czy w Polsce mamy pięćdziesiąt na godzinę. Tutaj mają właśnie inne te znaczniki prędkości dozwolonej. No, no ale cóż, nic na to nie poradzimy, musimy się dostosować. I o, o, jeszcze odkryliśmy dealera marki M A N. No i tym pięknym sposobem wjeżdżamy sobie do naszego, do naszych, do naszej firmy docelowej. Sunboy Leaders. No, niepotrzebnie zgasiłem silnik. No. Więc co, dziękuję wam za obejrzenie tego filmu. Oczywiście zostawiajcie łapki w górę, suba z dzwonem i komentarze. I widzimy się w następnym odcinku z właśnie Eurotrucka. I co, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.